Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i chciałbym Wam w tym materiale przedstawić mm, transport linowy z nowego Platinum Edition. A bardzo ciekawe nowe rozwiązanie, jak wcześniej widzieliście materiały odnośnie Expansion Platinum. Dużo no, nowych rzeczy podochodziło, a między innymi właśnie to jest ten transport linowy. Są to e, trzy rodzaje, trzy urządzenia, cztery, cztery urządzenia w sumie, tak, które, które pomogą nam przetransportowywać, przemieszczać pocięte drzewa w lesie z terenów, które są naprawdę trudno dostępne dla maszyn i mogą dużo ułatwić życie i pracę przy wycince drzew. Także tak, jednym z pierwszych, tutaj sobie to zobaczymy, może przejdę w zakładkę, gdzie one się znajdują wszystkie i już to przedstawię. Najprostszy jest Tajfun E G V sześćdziesiąt pięć A H K S G za siedem i pół tysiąca, a sześćdziesiąt koni wymaga i u, uciągu ma sześć przecinek sześć ton. A drugi jest e, e, P M Famzelt Maszyni, Maszynebau. Przepraszam za, e, staram się jak tylko mogę, żeby wypowiedzieć tą nazwę. D W P sto osiemdziesiąt sześć za dwadzieścia jeden dziewięćset, osiemdziesiąt koni wymaga, osiem przecinek sześć tony udźwigu ma, czy siły ciągnięcia, pociągu, jak to tam e, e, powinno się to wypowiadać. E, są to do przemieszczenia po, e, po ziemi te dwa. E, tutaj jest to już maszt Kohler Forsttechnik K trzysta T S K jeden Z trzydzieści osiem tysięcy i tutaj jest od stu dziesięciu do dwustu koni wymogu przy tej maszynie i zasięg lin jest pięćset metrów, udźwig jest półtora tysiąca, półtora tony i ostatnia maszyna z tego typu to jest Kohler Forster Forsttechnik K trzysta siedem C H EcoFlex, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kosztuje. I tutaj mamy dwieście dwadzieścia pięć koni, osiemset czterdzieści metrów zasięgu liny i trzy tony udźwigu. Także to już jest konkretna maszyna. Przy tej maszynie nie musi być pod-, podpięty traktor. Przy tej, przy tym maszcie musi być podpięty traktor, żeby pracowała. Także tutaj widać ten maszt, on jest w pozycji transportowej, zamontowany na traktorze. Także wszystkie te traktory to są właśnie z nowej edycji właśnie. A więc tak, e, najpierw rozłożymy sobie maszt, żeby przygotować go do pracy. I teraz tak, jak widzicie, z tyłu tutaj są trzy liny. Trzy liny są to zabezpieczające liny, które podczepiają się bądź, e, do ziemi kotwicami lub do drzew pasami. To są super, e, takie suporty. A z drugiej strony mamy linę, którą będziemy rozciągać. Ja najpierw zademonstruję, jak to wygląda, jeśli ją podczepimy, e, ustawimy gdzieś w pobliżu drzew. Jak wygląda, jak się zaczepiają liny suportujące. Biorąc, e, wciskając, e, L trzy joystick, rozciągamy linę i tak jak tam pisało do pięciuset metrów, o, tutaj już, e, załapało, wciskamy później kółeczko i lina jest zakotwiczona do drzewa, a suporty, jak widać, tu jest jeden do drzewa, tu jest drugi do drzewa, no i trzeci jest kotwica do ziemi. Także samo automatycznie się ustawia wszystko, tu nie trzeba z tym pro-, y, kombinować, bardzo fajnie to jest. Jeśli chcemy odpiąć, rozpiąć wszystko, czyli podchodzimy do masztu, wciskamy ponownie L trzy na joysticku i wszystko się rozłącza. E, na dole mam już trochę drzew tam kłód, znaczy jed-, dwa drzewa mam ścięte. Ja sobie to troszeczkę podjadę w inne miejsce. No i tak, jest obniżone, jest ustawione, bierzemy linę, no i ciągniemy linę do, do drzewa.
No i teraz musimy znaleźć odpowiedni kąt, aby nic nie przeszkadzało na drodze. Bo jak widać, jeśli chodzi o to drzewo, to drzewo jest za niskie. Tutaj drzewo coś blokuje, aby się dostać do niego. Tu też coś blokuje, czyli muszę zmienić po prostu kąt ustawienia masztu, aby nie przeszkadzało nic na drodze. Muszę wybrać na drzewo, mam z tej strony, więc powinien złapać drzewo to wysokie, bądź to niższe jeszcze, tylko że pod innym kątem spróbuję jeszcze posta- postawić. O, może tak będzie łatwiej. I próbuję raz jeszcze. O, teraz jest. Czyli nie ma żadnej informacji, że jest coś nie tak. Jest wszystko w porządku. I wciskam kółko. Liny się rozciągają. E, teraz sobie włączę opcję. Pomoże tutaj za pokazać dalsze funkcje. Teraz mamy nową e, ikonę w opcji, że jest maszt rozciągnięty, podpięty do drzewa, w którym miejscu jesteśmy linę. To jest ten trójkąt taki. Jest możliwość, żeby przywołać sobie dźwig do siebie, czyli ponownie wciskamy L trzy i on automatycznie, traktor się włączył, bo był włączony, żeby uruchomić cały mechanizm, traktor się włączył i dźwig podjechał do miejsca, w którym się znajdujemy. I on będzie się przemieszczał w każde miejsce, w którym przechodzimy, czyli nie trzeba ręcznie tego robić. Można, można ustawić automatycznie, może być też ręcznie robione. Wtedy trzeba, żeby ręcznie było, to trzeba włączyć wciskając L trzy i już nie działa. A żeby to działało, to trzeba wcisnąć, e, zaraz to było L jeden, e, R jeden i lewo, prawo na prawym joysticku.
Wtedy mamy możliwość ruszania manualnie. Ja sobie włączę automat. No i teraz jest kwestia podpinania kłód. Podchodzimy, kłody są, nie trzeba nic naciskać, po prostu automatycznie odczytuje, że chcemy tutaj coś zadziałać z tymi kłodami i pokazuje się taka ikona. Wtedy wciskamy R jeden i wciskamy X. I tu już mamy już podłączoną jedną kłodę. Można podłączyć jeszcze jedną, jeśli pozwoli waga na to. I ta sama funkcja R jeden, X i mamy podpiętą już drugą kłodę. Te kłody muszą się znajdować w pobliżu właśnie tego głównego, tej głównej liny, żeby nie było za daleko. No i tutaj mamy, spróbujmy trzecią podłączyć, R jeden i X. No i mamy wiadomość, że ciężar już przekracza półtorej tony, więc zostają tylko te dwie, żeby podciągnąć. Teraz co robimy? R jeden i prawy joystick do góry ciągnie. O, do góry i nie do góry, na dół, przepraszam. To ciągnie w, w górę. A jak damy w górę, to popuszcza linę. W dół, ciągnie do góry, do góry, joystick opuszcza linę. Tak troszeczkę na odwrót, ale niech będzie. No i teraz możemy albo ręcznie, albo automatycznie, żeby to przesuwać. Ja sobie wolę ręcznie to zrobić. O, sobie stanę, żeby krzaków, krzaki mi nie przeszkadzały. O, już się włącza. Także widać, że ma funkcję e, autostopu. Włącza i wyłącza. No i później opuszczamy sobie spokojnie i podchodzimy, żeby odłączyć to e, tego.
Nie X, kwadrat, kwadratem. R jeden i kwadrat rozłącza, a czy odpina kłody. No i już mamy kłody na górze. Tak to wygląda, jeśli chodzi, pra-, jeśli chodzi o pracę właśnie na, z tym masztem. Teraz tylko kwestia odpięcia, czyli, e, joystick lewy wciskamy, już jest rozpięte wszystko. Uruchamiamy silnik, podnosimy L jeden i X, składamy maszt i można transportować, przemieszczać się w inne miejsce. Sam maszt nie będzie pracował, musi być podłączony do, do traktora, jak już wcześniej wspominałem. Teraz przejdzie do kolejnej maszyny, do tej większej. Ona ma zasięg osiemset pięćdziesiąt metrów, jak wcześniej wspomniałem. No i tak, L jeden i X, rozkładamy maszynę, ona się rozłoży. E, trak, przyczepę odepniemy, także to nie musi być podpięte. Pracuje sama. I ta, to sama będzie funkcja obsługi, czyli lewy joystick wciskamy i rozwijamy, chwytając no, linę, rozwijamy ją do drzewa, do którego chcemy. Tym razem spróbuję ją podłączyć do tego dużego drzewa. O, jest. I kółeczko. Proszę. No i tam się już, już słychać, że maszyna się włączyła. Teraz z-, zrobię przywołanie, e, dźwigu tego haku, e, wciskając, e, L trzy samo. Już zbliża się do mnie, będzie podążał. On tutaj podjedzie. I w, przy tej maszynie tam jest większy udźwig, więc powinna, e, udźwignąć więcej niż te dwie kłody. Powinna załapać te trzy. Czyli znowu robimy R jeden, X, R jeden, X, R jeden i o, już jest. Czyli te dwie kłody będą dużo cięższe niż tamte. <laughs> Spróbujmy tutaj, złapię, nie, już liny nie wystarcza. A tą i też złapało <laughs> trzecie. Dobra. Czyli waga jeszcze jest ok. Dobra.
No i to jest teraz e, ciekawe, bo funkcja e, podążania za mną jest włączona, a przy przypięciu, podpięciu właśnie kłód nie przemieszcza się już, więc trzeba, widzę, ręcznie to robić, czyli R jeden joystick prawy w dół, podnosi kłody do góry, ok, no i w lewo będą się przemieszczać do góry. Dobra. O, trochę za szybko, bo to buja za bardzo, no ale w nic nie uderzyło. Dobra, mamy linę popuszczoną. Teraz podchodzimy R jeden i kwadrat. I odpięte liny są. Tu jak widać kotwice są w ziemi, bo nie ma drzew. Są dwie. No i tak wygląda praca tym dru- tą drugą maszyną. No i później, jeśli skończymy, podchodzimy, lewy joystick wciskamy, odłączając liny. Możemy podpiąć sobie traktor. Traktor może być podpięty, nie musi. To tylko pokazywałem, że działa to bez, podłącz-, bez podłączonego traktora. I teraz jeszcze zostały do pokazania Wam e, maszyny, znaczy urządzenia, które przeciągają kłody po ziemi. Mm, one są, są tak, dostępne przy traktorze. I to są te tutaj e, haki, jak i osobno, które są e, doczepiane do traktorów. Ten jest ten najtańszy. No i tutaj z przodu jest jeszcze ten mocniejszy. To było na pięć ton, tu na sześć, a przy tym to nie wiem, ile tam jest tego dźwigu, ale możemy za chwilę sprawdzić. Powinno pisać.
O, gdzie to jest? Tu. Mamy traktor ten. To jest osiem ton. trzysta koni posiada. osiem ton właśnie tego dźwigu ma. Ten mniejszy on też to posiada. Też jest osiem ton. On tutaj z tyłu ma właśnie takie urządzenie. To jest cały komplet tego traktora. Można sobie wybrać, żeby miał sam dźwig bez tej łychy z tyłu, tego takiego spychu. No i standardowy bez żadnych urządzeń lub wszystko. A ten to jest cały komplet bez tylnego spychu, no i bez dźwigu. Dobra, i teraz sobie sprawdzimy właśnie, jak wygląda podpinanie kłód. Tak samo podchodzimy L trzy, linę podciągamy. To tak w podobnej zasadzie działa jak te e, węże do nawożenia pól. Podchodzimy, L, R jeden X jest podpięte. Wsiadam do traktoru. I to będzie chyba teraz. Muszę znaleźć teraz przycisk, który to był odpowiedni za... A, jest tutaj kontrola. Czyli lewym joystickiem kontrolujemy. W lewo, w prawo podciągamy, w lewo opuszczamy linę. Góra, dół, nic nie działa. Aha, to jest prędkość, ustawiamy to. Dobrze, czyli linę regulujemy e, lewy joystick przy wciśnięciu L jeden, R jeden razem, lewo, lewy joystick, lewo, prawo. No i później możemy sobie ciągnąć. Zaraz to może podciągnę bardziej. No, jest odłączone. I tak wygląda, jeśli chodzi o ciągnięcie właśnie tymi urządzeniami. To reszta będzie działać na takiej samej zasadzie.
Ja również się zastanawiam, czy będzie to można wy-, wykorzystać do e, innych zadań. Mhm. O, tak samo podpinamy jak resztę w ten sam sposób. No i podciągamy, czy tam ten i ciągniemy sobie. Jest możliwość podpięcia więcej. Tylko, że te liny, te kłody muszą być blisko siebie i ona tutaj nie łapie tego, żebyśmy pod, mogli podpiąć jeszcze jedno. L jeden i trójkąt to było odczepienie manualne, bo można od traktora, tego z traktora odepiąć lub właśnie manualnie. Spróbuję jeszcze tylko pokazać, jak się podpina kilka. Tutaj. Okay. L jeden X. I teraz jeśli chcemy, to musimy e, znowu E, L trzy wcisnąć i, i już jest podpięte. Czyli ta sama funkcja jak przy tych masztowych dźwigach. Te same przyciski. No i później tylko możemy sobie już y, naciągnąć. O. I sobie ciągniemy. Tu jest w sumie tylko jedna lina. Przy tych urządzeniach są dwie liny, także możemy ciągnąć trzy, sześć kłód może. No wszystko zależy, jaki, jaki tonaż jest. Czy są duże, czy są małe. No tak, na takiej zasadzie to działa. No myślę, że chyba to wszystko, jeśli chodzi o ten transport linowy. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłem Wam wytłumaczyć pracę tego. Jeśli tak, to wiecie, co robić. A ja z tej strony już pożegnam Was. Zapraszam na kolejny materiał z tej serii, bo jeszcze planuję zrobić co najmniej jeden odnośnie jeszcze jednego dodatku. Pozdrawiam gorąco, na razie, cześć.